Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy drugą historię. I stawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentarze piszcie pod tamtym odcinkiem i pod tym też. No i dobra. Tak, gdzie ta nasza córka? Już miała wracać. Poczekaj, ja do niej podzwonię. No. Zaraz do niej podzwonię. Dobra. Halo. Co? Dobra, już muszę się pakować. Dobra, pa. Muszę już się pakować. Muszę już się pakować. O, no to pa, przychodź do nas. No dobra, muszę już wracać. Pa. Pa. Oj, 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 poczekajcie. Mamo, jestem dobrze, no to idź na górę, a potem po pocztę. Dobrze. Dobra, jestem. O, kochany, jak ja do ciebie wróciłam? Potem prawie po prostu się nie będę. I ona jest bardzo fajna. Oj. Fuh. Dobra, teraz lecimy po pocztę. Boże, jeszcze jakaś lista. Dzień dobry, dzień dobry. Ja by chciałam prezent zabrać i list. Dobrze? O, dwa, może jeden dla mnie. Dobrze, jeszcze tam jakieś rzeczy miałam jeszcze zabrać. Dla taty. Dla moje będą okulary, tak.
A nie, już nic nie miałam zabrać. Dobra. Nic nie miałam zabrać, to tylko tutaj listy. Dwie. Do widzenia, miłego dnia, do widzenia, też miłego. Upsik. Dobra, jestem. Tak. Dobra, teraz czekam na rodziców. Tylko to są moje okulary. Tak, mam dwie pary okularów. Tylko mamy okulary. Tak, dobra, ja już wiem, że to jest moje. To? A tu? Ej, tu jest moje chyba. Nie, to jest dla całej rodzinki. Ale to jest moje. Ja to nie będę. Coś tata. Poczekajcie. 5 minut. Dobra, jesteśmy. Tato, to jest twoje. Uuu. A to jest nasze wspólne. Spoko. Nie, ja sobie będę... Dobra. Hej, siostro, to dla twojej całej rodziny. Ciocia z Ameryki. Ja by chciałam do was przyjechać, ale nie wiem, czy wy pozwolicie. Pozwolicie mi. Może pozwolicie, to przyjadę, bo ja już jestem spakowana. Tylko jeszcze tam jakieś rzeczy muszę spakować. To mi się oko. To mi SMS. Dobra, teraz. Oh my goodness. Dobra, będę u nas te zwierzaki. Ale to jest jakoś za czarne, ona jest niemiła. Gryź, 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 gryź. Będzie na dworze. Ale one będą na dworze mieszkać, no. No, mogą do ciebie do pokoju iść. To chcesz, to ona przyjechała? Ale będzie tak. Dobra. Skończono, ale zaraz będę znów nagrywać, ale z Robuxem. Papatki, widzowie.